Nagrywa się. Ogólnie sytuacja jest taka, że kurwa zrobiłem jajecznicę, ale, ale robiąc coś pierwszy raz, no wiecie, nikt mi nie pomógł, nikogo nie pytałem. Czego się uczymy sami, znamy super, lepiej i od podstaw. O, właśnie to wam chciałem pokazać, jaka kurwa nadchodzi piękna burza. No i będę musiał przeparkować auto po prostu przodem, bo uwielbiam burzę obserwować, no. Mam takie fajne miejsce na obserwację burzy właśnie w tamtym roku. Widziałem piękne trzy. Pięknie idzie. Dobra, ale muszę jeszcze teraz coś dosięgnąć. Muszę obejść. Tu jest przód mojego samochodu, ale nie widać. Tam jest fabryka, a tam jest ta burza. No i... No i właśnie... O kurwa, a usuwałem patyki spod nóg. No. I jak się okazuje, usunąłem wszystkie oprócz tego, przez który bym teraz wyjebał. I co kurwa? Nigdy w życiu niczego nie przewidzisz. I jak coś ma się stać, to zawsze się stanie, jak to mówił ten ktoś tam sławny. Lub też znany z tych powiedzonek. Każdy albo się dowie, albo wie. Heh, proste. A ja nie powiem. Tak. Tak, tak, tak. Kolejna kurwa reklamówka, siateczka. W reklamówce, w torbie i jeszcze w siatce, no. To jest właśnie po prostu to pojebanie. Niesłychane, kurwa. <laughs> Mhm. No i kurwa. Dobra, tego nie muszę chować. Wręcz mogę to już tu zostawić. Kurwa. Ja pierdolę po prostu nie. Ale naprawdę czasami lub też bardzo często sam siebie kurwa bym zabił. Za to, że ciągle coś jeszcze lepiej albo coś. Kurwa. Tak też nie róbcie. To nie jest dobre. A poza tym co za dużo, to wiemy też chyba co dalej. I to się tyczy wszystkiego.
Co za dużo, to za dużo. Kurwa. Bo życie cudem jest. Hej. <laughs> Kurwa, nie mam soli, no. Chyba mnie popierdoli, kurwa, nie mam soli. Oh my god. Dobra. To nie jest akurat coś szczególnego, ale jajeczniczka. Dobra. Jest, kurwa, ciemność. Ale idzie, kurwa, burza, także pewne rzeczy muszę, kurwa, schować, zjeść. I chciałbym chwilę pograć i idę spać, bo dopiero zaczynam. Nie tylko podróż, ale i tutaj korespondencję. Także będzie to ode mnie wymagało. Kurwa zajebana mać. Dużo jakiegoś takiego skupienia się, a do tego jest potrzebna na pewno wypoczęta i racjonalna głowa. Nie mówię, że mądra, ale racjonalna. I przede wszystkim czujna, prowadząc samochód. Nie zapominajmy o tym, że trzeba być czujnym cały czas, bo ponosimy wielką odpowiedzialność za siebie, bliskich i społeczeństwo. No, tak mi się wydaje bynajmniej. A kto ma w chuju,